Na mecz na pewno czeka nas mnóstwo emocji. Komentowanie takich meczów to świetna praca.
No dzisiaj masz okazję sobie pogadać.
Gwizdek sędziego ruszyli. Przed nami dziewięćdziesiąt minut. Obi Mikel. Kalu. Przy piłce Lampard. Dobrze podał. Sprytnie teraz. No i zagranie w pole karne. Gwizdek spalony. A teraz przy piłce Pablo Cesar Aimar. Javier Saviola. Efektowne to zagranie piętą. Przekazał piłkę partnerowi. Ależ walka o piłkę. Zdążył w ostatniej chwili. Ładna akcja. Ma... Mamy bramkę, proszę państwa. Uzasadniona radość. To był pierwszy strzał, no i od razu gol. Benfica Lizbona prowadzi w tym meczu. Fernando Torres. Obi Mikel. Odegrał ponownie piłkę. Teraz Ashley Cole. Obi Mikel. Kontynuują atak. Wyjaśnili sytuację. Stamford Bridge posiada przebogatą i długą historię. Powstał w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym i może pomieścić czterdzieści dwa i pół tysiąca widzów.
Ale warto podkreślić, że rekordowa frekwencja była ponad dwa razy większa. Było to podczas meczu Chelsea-Arsenal w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku.
Bosingwa. No, wszyscy są ciekawi dzisiejszego występu tego gracza.
Ten gracz lubi biegać do ataku, ale nie pozostawia przez to dziury w obronie.
Doskonale. Ale strata. A teraz przy piłce Pablo Cesar Aimar. Capdevila. Udanie. Strzela! Popatrz, Włodek, wyglądało to poważnie, ale na szczęście udało mu się wstać.
Byłoby naprawdę źle, gdyby musiał zejść z boiska.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Pablo Cesar Aimar. Javi Garcia. Przy piłce Aimar. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Fernando Torres. Czy utrzyma się przy piłce? Przywilej korzyści, dzięki temu sędzia nie przerywa gry. Piłkarze Chelsea atakują. Podanie w pole karne. No i obrońca poradził sobie z tym zgraniem. No nie wiem, czy sędzia miał rację, odgwizdując spalonego. Ależ poważna kontuzja po tym brutalnym wejściu.
Wygląda na to, że będzie musiał opuścić boisko.
Będzie zmiana w Chelsea. Gaitan. A teraz przy piłce Aimar. Capdevila. Cała seria udanych podań. Javi Garcia. Capdevila. Mata. Anelka. Dobry atak flanką. Wymieniają piłkę między sobą. Ładnie chciał to zrobić, ale nie wyszło. A teraz przy piłce Pablo Cesar Aimar. Witsel. No, nie pozwalają sobie odebrać piłki. Witsel. Pablo Cesar Aimar. Luizią. A teraz przy piłce. Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami. Rezultat jeden do zera. Niewiele działo się do przerwy.
A spodziewaliśmy się przecież ciekawego spotkania.
Javi Garcia. Witsel.
A teraz przy piłce Pablo Cesar Aimar. Spójrzmy na to podanie. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał. Garay. Przy piłce Aimar. Widać, że Witsel! Ten strzał zupełnie mu nie wyszedł.
Tak, daleko od bramki.
A teraz przy piłce Pablo Cesar Aimar. Gaitan. Ach, kapitalne podanie. Ależ znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Czy to wykorzysta? O la la, jaka bramka! To kolejny gol potwierdzający i tak przewagę w tym spotkaniu.
Sam rozpracował całą obronę przeciwnika. Brawo!
Bosingwa. Kalu. Choć wszyscy znają jego umiejętności dryblingu, fantastycznie zawsze radzi sobie w sytuacji jeden na jeden. Niezwykle trudno jest mu odebrać piłkę. Próbował, ale nie udał. Spójrzmy, piłka w polu karnym. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Prowadzą i trener teraz daje pograć zawodnikowi z ławki. A teraz przy piłce Lampard. Popatrzmy za chwilę, Chelsea Londyn wykona rzut rożny. Trener dokonuje zmiany, może ten zawodnik wniesie trochę ożywienia i pociągnie grę zespołu. Sędzia dopatrzył się zagrania ręką. A teraz Saviola. W ostatniej chwili przejęli. Ładnie i dokładnie, prostopadle do Anelki. Świetnie zagrał. Zdecydował się na strzał, ależ wspaniale.
Bramkarz spisuje się dziś naprawdę znakomicie. Trudno będzie go pokonać.
Do końca drugiej połowy niewiele drużyna prowadzi. No i słuszna decyzja trenera wprowadza nowego, wypoczętego gracza. Brawo, dobry przechwyt Chelsea. Świetne podanie. Świetne wejście na skrzydle. Cesar Peixoto. Javi Garcia. A teraz przy piłce Aimar. Próbuje odebrać piłkę wślizgiem.
Witsel. Podniesiona chorągiewka, spalony. Anelka. Mata. A teraz Lampard. Malouda. Obi Mikel. Ładne podanie. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Podał ją. No, brawo, świetne zagranie. No, strzela! Nerwy nie są najlepszym doradcą. Przegrywają wysoko, ale marnują świetne okazje. I będziemy mieli zmiany w obu zespołach. Gaitan. John Terry przerywa akcję przeciwnika. O, świetny atak tuż przy linii bocznej. Anelka. Raul Meireles. Będzie out blisko linii końcowej. Jest niebez... Nie złapał tej piłki.
Nie przepuścił dziś ani jednej piłki. Broni fantastycznie.
Skutecznie dograł do kolegi. No, znakomicie przerwał tę niebezpieczną akcję obrońca. Nie ulegało wątpliwości, kto wygra ten mecz. Benfica Lizbona triumfatorem była zdecydowanie lepsza od rywala.